Siemaneczko, z tej strony Macioch654, witam was w kolejnym już odcinku serii Boćkowe Gospodarstwo Maciocha. I tak jak już pewnie zauważyliście, nie jestem u siebie na gospodarstwie, ponieważ przyjechałem po nowy nabytek wypożyczonym samochodem od znajomego, od tego, wiecie, sąsiada, co niego też tego Forda pożyczałem i to z prasą, czwarty odcinek polecam obejrzeć. No i jak widzicie, taki sobie Ursusik fajny. O, tutaj sobie wejdźmy. Nie, bo zaraz spadnę. No to w takim razie tutaj zobaczcie sobie ładny Ursusik C363P. Trochę taki rozwalony, bo ktoś nim chyba wjechał w drzewo, z tego co słyszałem. Ciągnik jako taki. Niezły. W sumie mi posłuży, no bo widać, że silnik jest troszeczkę, no troszeczkę od remontu miał, ale remont był jakoś takoś... No, ważne, że remont był, nie? Ja tam nie będę go odpalał, bo na razie kluczyki mam w IFie w samochodzie. Tak, to jest IFA, tam nie wiem co to jest za samochód transportowy, ale jakaś po prostu laweta, nie? Ruska. Czy tam nie wiem jaka. Ale stara po prostu, o to chodzi. <laughs> No. Drzwi otwierane. Tak, każdy widzi. Tutaj o, tutaj też sobie. Takie fajne. Kurde, o. Tylko tu jest tak, że tu po prostu się te drzwi potrafią nie domknąć i... O. Dobra. A będzie do wymiany tak. Oj. Tutaj sworzeń będzie do wymiany, będzie do wymiany maska. Tłumik do zakupienia będzie jakiś, może sam dorobię. Albo ten, co był przy 30, po prostu go lekko przyrobię i go założę. To już zależy. Dużo zależy. Także no, my się zbieramy już do domu. To wszystkie dokumenty już miałem podpisane wcześniej, tylko o to chodziło, żeby go odebrać. Dobra, to tak, samochód odpalony. Koguty zapalone. Światła odpalone, no i lecimy. Tylko tu na tej budowie sobie cofniemy. Czy powiem wam tak, drogi nie nagrywałem, dlatego że droga była monotonna. Pola, pola, wszędzie pola i nic ciekawego. Zresztą to był krótki dystans, 30 km.
Dobra, pojedziemy sobie, możliwe, że tutaj po prostu będę miał chyba lepszą drogę. Kurde, o Jezu, ale ten samochód ma twarde zawieszenie. Kurde, o. Czekajcie. Kurde, jeszcze przy okazji pojedziemy sobie w jedno miejsce. I się dopytam, ile takie coś może kosztować, bo tutaj blisko jest skup złomu. Jest skup złomu, sklep różnych takich, wiecie, pierdół, części do ciągników. To jest kawałek podobno za CPN-em, no to... A CPN jest tam. To już nawet widać, że jest CPN. O, to chyba tutaj, ale na początku muszę pojechać na CPN, bo tutaj nie sugerujcie się wskaźnikiem, bo ten wskaźnik nie działa. Ja tam patrzyłem i w zbiorniku jest bagnet, jest no rezerwa właściwie. Nawet się świeci lampka, to znaczy, że jest rezerwa. Dobra, ja tutaj to zatankuję. Także no. Kurde, ach, kierunkowskaz. Dobra, wiecie co, żeby was nie zanudzać, ja sobie, wiecie, po prostu pójdę załatwić tą sprawę, no bo wiecie, tutaj sobie po prostu cofnę, jak zatankuję, postawię sobie samochód tutaj i tam mam kawalutek, naprawdę, przejście tylko tego pola to jest kwestia paru minut i jestem na miejscu. Bo ja nie idę kupować, tylko idę się zapytać, ile kosztuje. Także no, widzimy się już jak będziemy chyba u nas na wsi, jak będziemy na Boćkowie. Także do zobaczenia. No to tak, widzimy się z powrotem. Mam tak, te 30 km to były chyba takie dosyć... no trochę takie, można powiedzieć, dla mnie krępujące 30 km, ponieważ pierwszy raz w życiu złapała mnie policja. A to przez to, że po prostu szukali typa, który, no jak to powiedzieć, no był podobnego wzrostu co ja, miał ten sam kolor włosów, tylko że on był no troszeczkę starszy ode mnie i po prostu policja myślała, że to ja, oni mnie zatrzymali, tam zaczęli coś tam mówić, wzięli mnie do radiowozu, potem się okazało, że tego typa właśnie złapali 30 km, czy właściwie w tej miejscowości, co ja tam Co, wiecie, co... No wiecie, to dosyć, nie wiem, z 3 ze 4 km stąd mnie zatrzymali. Ja się tak kurna jadę poddenerwowany, bo... Aj, widać. Ludzie popełniają błędy. No nie, no potem mnie przeprosili. Powiedzieli, że dobra pomyłka, że jeszcze raz przepraszają i w ogóle. Ja powiedziałem, że okej, dobra, mogło się, każdemu może się zdarzyć. Ciągnik odstawiony, ale on tak szczerze mówiąc jest mocno ubity. Dobra, jeszcze ten pług, postaram się go teraz odczepić, przepchnę ciągnik. Ale to będzie też po prostu poza nagraniem. Także no. Kolejny nowy nabytek. Czyli, Boże, kolejna maszyna na gospodarstwie. Także no, ja to jeszcze, wiecie, zrobię. Hop. Dobra, no i mam dla was taką propozycję. Jeżeli wbijecie 20 subskrypcji do końca tego tygodnia, zrobię dla was po prostu odświeżenie, po prostu odświeżoną wersję prezentacji tego gospodarstwa, w sensie oprowadzenie po całym gospodarstwie, opowiedzenie wszystkich zmian. Tak jak widać, też wam od razu powiem, nowy silos, nowa stodoła, bo tamta się zawaliła i w ogóle, i etc., etc. Teraz wam o tym nie opowiem. Dowiecie się po prostu przy okazji następnego odcinka. Także jeszcze raz proszę was po prostu, żebyście udostępnili ten film. W ogóle, no jak chcecie, udostępnijcie film swoim znajomym, niech oni skomentują, dadzą łapkę lub suba, jeżeli będą tutaj nowi. No chyba standardowe, że będą tutaj nowi. No ale dobra. Także jeżeli zostawiliście już subskrypcję, ja wam bardzo za to dziękuję. I w ogóle dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. To chyba by było na tyle. Także do zobaczenia przy okazji. No właściwie to będzie, tak jeszcze wrócę do tematu, to będzie tak jakby specjal na 20 subskrypcji. Także jeszcze raz was proszę, zostawcie łapkę, zostawcie suba, jakiś miły komentarz. Pierwszy raz to robię. Pierwsze moje takie, wiecie, żebranie o łapki i o suby. <laughs> XD. Dobra. To ja już kończę, nie przerywam wam, ani wam nie przeszkadzam. Także do zobaczenia.